W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Ojcze, Tatusiu, dziękujemy za tajemnicę zwiastowania, za ten święty i ukryty czas, za to miejsce, za to wypełnione Twoją wolą spotkanie Archanioła Gabriela z Twoją ukochaną córeczką Miriam. Dziękujemy, Jezu Chryste, za dar poczęcia, Twego poczęcia w łonie Maryi. Dziękujemy Tobie, Duchu Święty, za Twoje najświętsze tchnienie, obecność w tajemnicy zwiastowania. Dziękuję Tobie, Trójco Święta, za tak wielki dar dla ludzkości, dla wszystkich pokoleń. Bracie, siostro, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, że to dar dla wszystkich pokoleń, dla wszystkich. Możesz teraz podziękować za ten dar dla wszystkich pokoleń dany raz i dawany nieustannie, bo ten dar nie przemija. Dar zwiastowania.
Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Słowa Twoje, święty Gabrielu Archaniele, wypowiedziane zapewne z ogromną miłością i czułością do Niepokalanej, są darem dla nas. Nie bój się, Maryjo. Dziękujemy za te słowa, za ten pokój serca dany Maryi, za jej nieustanny pokój serca. Znalazłaś bowiem łaskę u Boga. To On, Bóg, On tego chce. A Ty, Maryjo, z radością wypełnisz wszystko, czego Bóg od Ciebie chce. Dziękujemy Tobie, Boże, za wszelkie łaski dane Niepokalanej, za każdą z łask, za każde jej uderzenie serca, jej myśl, jej miłość, mądrość. Dziękujemy Tobie, Trójco Święta, za to święte spotkanie Archanioła Gabriela z maleńką, najpokorniejszą, najczystszą, pełną łaski Miriam.
Nie bój się, nie lękaj się, Bóg Sam wystarczy, Bóg sam wystarczy. Zostań tu i ze mną się módl, razem czuwajmy, razem czuwajmy. Nie bój się, nie lękaj się, Bóg sam wystarczy, Bóg sam wystarczy. Zostań tu i ze mną się módl, razem czuwajmy, razem czuwajmy. Nie bój się, nie lękaj się, Bóg sam wystarczy, Bóg sam wystarczy.
Kochany bracie, kochana siostro, teraz jest czas na to, aby podziękować sercem, ustami, umysłem za to, że serce Maryi, ona cała, nie ma w sobie lęku, jest wypełniona ufnością. Za to, że znalazła łaskę u Boga. Niech Duch Święty poprowadzi Ciebie, bracie, siostro, aby Twoje dziękczynienie płynęło prosto z serca.
Uwielbiam Cię, Panie Boże mój Ojcze, Tobie chwała, cześć i moc. Wielbię Cię, pragnę głosić Twą chwałę, uwielbiam święte imię Twe. Uwielbiam Cię, Panie, wielbić chcę Ciebie, niech popłynie z serca chwały pieśń. Uwielbiam Cię, Tyś jedynym jest Bogiem, pragnę dzisiaj wielbić Cię. Uwielbiam Cię, Panie Jezu, mój Zbawco, Tobie chwała, cześć i moc. Wielbię Cię, pragnę głosić Twą chwałę, uwielbiam święte imię Twe. Uwielbiam Cię, Panie, wielbić chcę Ciebie, niech popłynie z serca chwały pieśń. Uwielbiam Cię, Tyś jedynym jest Bogiem, pragnę dzisiaj wielbić Cię. Uwielbiam Cię, Duchu Święty mój Panie, Tobie chwała, cześć i moc. Wielbię Cię, pragnę głosić Twą chwałę, uwielbiam święte imię Twe. Uwielbiam Cię, Panie, wielbić chcę Ciebie, niech popłynie z serca chwały pieśń. Uwielbiam Cię, Tyś jedynym jest Bogiem, pragnę dzisiaj wielbić Cię. Uwielbiam Cię, Panie, wielbić chcę Ciebie, niech popłynie z serca chwały pieśń. Uwielbiam Cię, Tyś jedynym jest Bogiem, pragnę dzisiaj wielbić Cię.
Nie bój się, nie lękaj się, Bóg sam wystarczy. Bóg sam wystarczy. Zostań tu i ze mną się módl. Razem czuwajmy, razem czuwajmy. Nie bój się, nie lękaj się, Bóg sam wystarczy. Bóg sam wystarczy. Zostań tu i ze mną się módl. Razem czuwajmy, razem czuwajmy. Nie bój się, nie lękaj się, Bóg sam wystarczy. Bóg sam wystarczy.